Welcome everyone, it's competition time. Listen, my friends, it's a simple, simple competition. Just subscribe my channel and leave below this movie short. Is it maybe not short, but just leave the comment Polish Indiana Jones Adventures. That's it. Nothing else. Let's see the sets and the prices and the sponsor first, which I prepare for you. Cześć kochani, witam serdecznie, tu Adam z kanału Polish Indiana Jones. Słuchajcie, krótka notatka dla Was, jest naprawdę niesamowity konkurs z naprawdę niesamowitymi nagrodami. Ja Was serdecznie gorąco do niego zapraszam. Słuchajcie, jest bardzo, bardzo prosty. Wystarczy zostawić pod filmem komentarz o treści. Obejrzycie film, to zobaczycie. To wszystko. Ja Wam teraz pokażę najpierw sponsorów dzisiejszego konkursiku. A, dodam jeszcze na samym początku. Macie więcej jak tydzień do rozwiązania konkursu. Także dzisiaj konkursik zostanie ogłoszony. Nie w tą niedzielę, tylko w kolejną będzie rozwiązanie. Ja Was oczywiście gorąco zapraszam na nową serię, która ruszy już jutro albo pojutrze. Rzymski Raj. Słuchajcie, Rzymski Raj, konkretnie Rzymski Raj. Słuchajcie, teraz zobaczmy sponsorów i zobaczmy, jakie nagrody przygotowałem dla Was. And the sponsor are, there is a Rutus metal detector for lovely, amazing big rucksack for your metal detector. Is a store for fans, amazing shop where Marcin is the owner. A beautiful piece of history you can find there. Really, really amazing shop. Have a look, is a storeforfans.co.uk. And the third one is a composite pencil, a cleaning pencil. So it's a beautiful set to clean your coins with the wax to preserve your coins after cleaning. Some spare parts and really amazing pen. And you can find this everything on the www.cleaningpencil.com. Have a look for that shop, it's a beautiful set. And also the last one sponsor today is of course my club. It's a team of the world. You are all welcome in that club, my friends. So I wish you good luck and let's see what we prepare for you. No to kochani, sponsorem dzisiejszego konkursu jest firma Rutus, która produkuje wyśmienite, naprawdę wyśmienite detektory. Sam takiego używam i jestem w pełni, w pełni zadowolony. Plus wiele, wiele innych gadżetów od Rutusa. Sponsorem numer 2 jest, spójrzcie sami, jest firma Composite Cleaning Pencil.
Gdzie możecie naprawdę znaleźć przepiękne, przepiękne, przefajne naprawdę długopisy do czyszczenia monet. Do tego jest dodatkowo, są i różne rysiki, no i oczywiście jest wax, żeby później tą monetę zakonserwować. Także wspaniały set, naprawdę zapraszam wszystkich na stronę www.cleaningpencil.com. Sponsorem numer 3 to jest oczywiście Team of the World, czyli klub, który ja reprezentuję i ja założyłem. Bardzo serdecznie Was zapraszam oczywiście na grupę. I co by tu jeszcze mówić? No i sponsor numer 4 w takim razie. No i sponsorem numer 4, słuchajcie kochani, jest sklep Store for Fans mojego przyjaciela Marcina. Także zapraszam Was wszystkich serdecznie. On ma w swoim asortymencie no, orzełki różnych typów, różnych rodzajów. Ten orzełek to jest akurat orzełek wojsk walczących poza granicami Polski. Taki wzór. No Marcin robi tam różne rzeczy, robi ciuchy. Bardzo serdecznie zapraszam do niego na www.storeforfans.co.uk. Oczywiście Marcin ma też stronę na Facebooku, Store for Fans się nazywa i Marcin też jest niesamowitym człowiekiem pod innym względem, bo on zajmuje się wszelkiego rodzaju miejscami polskiej pamięci w Anglii, czyli groby, nie groby. Marcin prowadzi też grupę na Facebooku, są to polskie miejsca w Wielkiej Brytanii. Bardzo serdecznie Was tam zapraszam. Tam zobaczycie, Marcin oznaczył na mapie wszelkie możliwe miejsca, do których on dotarł i jego koledzy. I spójrzcie tam normalnie, jaką zrobił robotę. Super, ja Was bardzo serdecznie zapraszam na Facebook, na stronę do Marcina. Są to polskie miejsca w Wielkiej Brytanii. Time for prizes, my friends, and don't forget subscribe my channel and just leave a comment below that movie, Polish Indiana Jones Adventures. See you there. No to teraz, kochani, spójrzcie na nagrody, jakie wraz ze sponsorami dla Was przygotowaliśmy.
Hi my friends, so listen, it's gonna be four main prizes and six consolation prizes. So everyone's got chance to win something really nice. And this is my cat, look. Felix, Felix, I love you. So, good luck, my friends. Także kochani, słuchajcie, będzie cztery nagrody główne. O, Felix, come on. I sześć nagród pocieszenia. Także każdy ma szansę wygrać coś fajnego. Zapraszam serdecznie do konkursu. Zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału, do lajkowania, do komentowania. I nie zapomnijcie, zostawcie krótki komentarz o treści Polish Indiana Jones Adventures. Trzymajcie się bardzo cieplutko i widzimy się jutro albo pojutrze w naprawdę niesamowitych przygodach. Rzymski raj przed wami. Trzymajcie się bardzo cieplutko, pa pa.